Siemanko, witam wszystkich w nowym odcinku Don't Starve Together. Gramy razem z Fubisterem kolejny raz. Siema Fubister.
Cześć, czołem.
Jesteśmy w trakcie robienia naszej, naszego małego ogródka. Co robimy teraz? Co mam zbierać, Fubister?
Właśnie się zastanawiam, przydałaby nam się jakaś broń na odległość. Najlepszy w sumie jest bumerang na początek. A do bumerangu potrzebujemy... Zaraz ci powiem. Pajęczynę.
Czyli pająki.
Więc tak jest. Czyli musimy wyruszyć w poszukiwaniu pająków.
To idzie ze mną, czy, czy, czy mam iść sam?
Nie, nie, pójdę z tobą. Masz swój pancerz? Masz. Dobra.
Tak. Grasz na klawiaturze, czy, na, czy myszką klikasz właśnie?
Na klawiaturze teraz powiem ci. No poczekaj, chodź, chodź, chodź się cofniemy szybko jeszcze. Mam pomysł. Mamy jakieś patyczki?
Ja mam trzy.
Zjedz sobie coś, bo jesteś głodny. Kurde, nie mamy patyków.
Ja mam trzy, czekaj, zaraz tutaj dam.
Trzy, co nam dadzą trzy? Mm. No dobra, dorzuć te trzy.
Dałem do tego, do pojemnika tego pierwszego, tak.
Nie ma tu patyków. Tutaj, do środkowego, dobra.
A, do środkowego, no to sorry.
Wyposaż się w broń. Nie w siekierkę.
Zrobione.
I nie wchodź na pajęczynę. To zrobić delikatnie. Chodź, chodź, chodź. Pinka nam pomoże. Przebiegnij przez pułapkę. Tylko nie zgin. Uciekaj, uciekaj. Nie, nie kręć się tam w ogóle. Oni, oni tam się, wiesz.
No tylko najgorsze jest to, że tobie świnki pomagają, mi nie bardzo. Dobra.
O, to jest, to jest fajne, to jest bardzo przydatne. Ale pajęczyny nie mamy dalej.
Mięso też się przyda. Uważaj na tego bossa.
No to jest ten zielony, tak?
Tak, on jest taki mocniejszy i potrafi skakać. Gdyby ci kamera przysłaniała coś, możesz się obracać. Nie wiem, czy wiesz, kuje.
No to już chyba wczoraj tak nawet zauważyłem, no.
Dobra, tego musimy sami. Nie mogę go uderzyć. Dobra. Daj mu skoczyć. Aha.
No to szybko. I jest pajęczyna.
Teraz musimy tu przeczekać. Troszkę.
Na co, na następne?
<laughs> Na dzień, bo już ciemno jest. Świetnie, trzy pajęczyny. Da nam to trochę pola. Odsuń się troszkę.
Od ognia czy od czego?
Bo nie wiem, czy się te drzewo nie zajmie właśnie obok.
Już więcej pa... I kiedy ten? Te pająki przestają wychodzić z tego jajka? Jest jakiś ilość ich, czy jak to wygląda?
Eee, widzisz ten kokon? On ma... To jest kokon drugiego poziomu, bo ma takie dwa...
Dwa tema, no takie no no.
Tak. To tam jest troszkę więcej pająków i tam właśnie możesz spotkać tego, tego, tego bossa. Jest jeszcze trzeci poziom, jeszcze trudniejszy. Jeżeli to rozwalisz, no to się nie, nie będą spawnić. No jeżeli zostawisz, to one się tam chyba po jakimś czasie spawnią. Masz miejsce? Jeżeli masz miejsce, to weź tą pułapkę.
Gdzie jest ta pułapka?
Dobra, dobra, uciekamy, uciekamy.
Czemu to zrobiłeś?
Myślałem, że już tam nikogo nie ma.
Wsadzi-, wsadzę ci tą pułapkę do tego, do... Do chesta może.
Mhm. Dobra, czego my tu potrzebujemy? E, trochę słomy możesz nazbierać.
Dobra.
No dalej się zobaczy.
A słoma po co też po ten do tego bumerangu, tak? Cały czas wszystko?
Nie, nie, bumerangi już mamy. Słoma teraz... Hmm.
A jaka jest w ogóle taka najlepsza broń, taka, wiesz, już taka O P konkretnie?
Zależy, jest, jest tutaj już magia, możesz magiczne przedmioty craftować. Jest na przykład różdżka, która zamraża wrogów.
No to spoko.
E, są strzałki. E, możesz zatruć strzałkę i ona uśpi twój cel. Różne są ewentualności. Ale tak typowo najlepsza to chyba zależy. Ba-, ba-, zależne od sytuacji.
dwadzieścia wystarczy tej słomy?
Tak, na razie tak. Uważaj.
Co się dzieje?
Yy, przygotuj się, bo hound yy, lecą na nas. Załóż sobie, a ty już masz, dobra.
Czekaj, muszę, może zjem trochę mięsa, żeby mi się tam trochę H P zregenerowało.
Yy, te kulki mięsne sobie jest najlepiej. Dobra, mamy dwie świnie przy sobie. Zaraz przylecą.
Często nie słychać dźwięku e, tych houndsów i dlatego postać nieraz ostrzega cię o tym. Wyskakuje napis.
A jaki dźwięk powinien być?
Dźwięk potwora. Jak się wsłuchasz, to powinieneś słyszeć. O, widzisz? Ostrzegają nas. Tacie.
A no faktycznie coś, coś tam słychać, no.
Mhm. Staraj się tylko nie uderzyć świni.
O wiele cięższe niż pająki są te houndsy, czy nie?
Troszkę. Jest. Uciekaj, uciekaj, najlepiej. Świnie, świnie nam pomogą. No i dlatego najlepiej właśnie budować bazę wokół świń.
No, bardzo pomocne są. W ogóle nic nie, nie musimy robić praktycznie. Ale tak stwierdzam, że bardzo ładnie jest rysunkowo zrobiona ta gra, nie? Fajne są te...
Mhm, mhm.
Szczególnie ten potwór właśnie bardzo fajnie wyglądał.
No dobra. Yy, możesz pozbierać te plantacje z naszego ogródka. Sobie schowamy, bo to się przyda. <laughs> Indoor się ukrył w krzak.
No, no, no.
Bumerang jest potrzebny. Zaraz nam zrobię.
Dobra, Fubister, w takim razie na razie skończymy.
Okej.
Dzięki wielkie.
Dzięki również.
Zapraszam do oglądania, lajkowania, subskrybowania i do następnego odcinka. Cześć.